Wydarzenia trzeciej kolejki czarnogórskiej pierwszej ligi zaczynamy od wizyty w Tiwacie. Mecz, który jak się okazało trwał dwa dni. Arsenal podejmował Budućnost i w minucie pięćdziesiątej drugiej takie oto sceny, nowiutkie reflektory, które zostały odpalone dwa tygodnie temu, po prostu zgasły. Mecz dokończono więc w poniedziałek i w minucie sześćdziesiątej trzeciej piłkarze z Tivatu wyprowadzili taką oto akcję. Armin Bośniak i mamy jeden do zera dla gospodarzy. Ostatecznie okazało się, że jest to samobój Marina Galicia. Arsenal pokonuje sensacyjnie Budućnost. Arsenal w tym sezonie jeszcze nie przegrał, a Nenad Lalatović pożegnał się z Podgoricą. W Niksiciu spotkały się drużyny, które jeszcze do tej pory nie przegrały. Sutjeska podejmowała wicemistrza kraju O F K Petrowacz. Oto minuta siedemnasta w natarciu Niksiczanie. Balsza Toszkowicz bawi się z tą piłką, wpada w pole karne, ogrywa obrońcę, znajduje Wasiliję Czawora, a ten wyprowadza Niksiczan na prowadzenie. Sutjeska prowadzi więc jeden do zera, a na tą akcję Toszkowicza warto popatrzeć jeszcze raz. Niksiczanie jednak tego wyniku nie utrzymali i oto ostatnia akcja pierwszej połowy w natarciu goście z nadmorza. Peszukić zagrywa w pole karne, tutaj jest kapitan drużyny Boliewicz, uderza, a wykańcza to wszystko Adnan Basić. Inaczej, Basić znalazł się po prostu w tym miejscu, gdzie być powinien. Sutjeska, O F K Petrowacz jeden do jednego. Do Tuzji na spotkanie z Decić przyjechał Mornar Bar. Decić po dwóch meczach komplet punktów i oto szósta minuta. Obrońcy gości pokazują, jak nie wyprowadzać piłki z własnego pola karnego. Fatalny błąd obrony wykorzystuje Drażko Bożowicz, ale popatrzmy, jakim pięknym uderzeniem popisuje się trzydziestosiedmiolatek. Warto spojrzeć na ten strzał jeszcze raz, bo naprawdę jest na co. Zawodnicy Mornaru jednak chcieli koniecznie wyrównać i oto czterdziesta pierwsza minuta. Balcza Sekulić, mamy jeden do jednego w Tuzji. Również bardzo ładne uderzenie tego zawodnika, drugi gol w tym sezonie. Po przerwie jednak Decić nacierał i w minucie siedemdziesiątej piątej ich superstrzelec Asmir Kajević zapewnia trzy punkty drużynie z Tuzji. Decić po trzech meczach jako jedyny z kompletem punktów. W Berane bardzo ciekawe spotkanie rozegrały ekipy Jezera i Bokeila. Oto minuta pięćdziesiąta w natarciu goście z Kotoru. Fatalny błąd bramkarza, jak widzimy, który przepuszcza piłkę między nogami po strzale Luki Marasza i Bokejl prowadzi zero do jednego. Jednak w minucie pięćdziesiątej czwartej faulowany w polu karnym Maksimowicz. Sędzia wskazuje na wapno, ten sam zawodnik doprowadza do wyrównania.
W minucie sześćdziesiątej trzeciej zawodnicy z Plaw postanowili pograć jak Barcelona i nie kto inny jak Đorđe Maksimowicz wyprowadza gospodarzy na prowadzenie. Fantastyczna akcja drużyny gospodarzy. Ostatnie słowo jednak należało do drużyny z Kotoru. Strzela Krystian Radunowicz, a wierna, albo inaczej fatalna postawa bramkarza Jezera Asanowicia spowodowała, że mecz ten zakończył się remisem dwa do dwóch. Na koniec wizyta w dzielnicy Podgoricy Donja Gorica na D J Arenie. Mladost podejmował Jedinstvo Bieliopolie, minuta dwudziesta trzecia i gospodarze obejmują prowadzenie za sprawą Portugalczyka Rodrigueza. Minuta trzydziesta piąta, kolejna akcja drużyny gospodarzy, tym razem indywidualnie. Balsza Mrwaliewicz i mamy dwa do zera dla Mladosti. Po przerwie gospodarze nie przestali strzelać. To minuta pięćdziesiąta siódma. Zawodnik sprowadzony z Igalo, Argentyńczyk Cordoba, wykańcza tą akcję drużyny gospodarzy jak na treningu i mamy już trzy do zera dla gospodarzy. Zawodnicy z Bieliopolia wzięli się do roboty w minucie sześćdziesiątej trzeciej. Pawle Bożowicz, fantastyczne uderzenie tego młodego chłopaka i mamy już trzy do jednego. W sześćdziesiątej dziewiątej zdaniem sędziego tutaj był gol. Niestety nie mieliśmy powtórki, więc trzeba uwierzyć, że po uderzeniu Rodrigueza piłka całym obwodem przekroczyła linię bramkową. Jednak w siedemdziesiątej piątej znów odpowiadają piłkarze z północy. Denis Kolić i już tylko cztery do dwóch. Jednak to wszystko zakończyli piłkarze gospodarzy w doliczonym czasie gry. Kończy to wszystko Jagosz Roganowicz w minucie dokładnie dziewięćdziesiątej trzeciej. Mladost gromi Jedinstvo, pierwsze zwycięstwo Beniaminka, trzecia porażka ekipy z Bieliopolia. Oto komplet wyników kolejki numer trzy. I rzut oka na tabelę, tutaj Decic jako jedyny z kompletem zwycięstw, Jedinstvo jako jedyne bez punktu.